Zadanie piąte. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie 2a odjąć 3 do potęgi drugiej odjąć i całe wyrażenie 2a dodać 3 do kwadratu jest równe. Widzimy, że mamy tu do zastosowania dwa wzory skróconego mnożenia. A odjąć b do kwadratu, które po przekształceniu daje nam a kwadrat odjąć 2ab dodać b kwadrat oraz a dodać b do potęgi drugiej, co równa się a kwadrat dodać 2ab dodać b kwadrat. Przerzućmy to teraz sobie na to faktyczne nasze wyrażenie, które mamy zredukować. Zapiszmy sobie 2 odjąć 3 do nawiasu do potęgi drugiej, odjąć 2a dodać 3 do potęgi drugiej. I pod spodem 2a do potęgi drugiej to jest 4a kwadrat, odjąć 2 razy 2a razy 3. 2 razy 2a to jest 4a, razy 3 to jest 12a. Czyli odjąć 12a i 3 do potęgi drugiej to jest 9, czyli plus 9. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy minus przed nawiasem i w nawiasie de facto mamy wyrażenie, które będziemy jeszcze podnosić do potęgi drugiej, to ten nawias musimy na ten moment jeszcze zachować. Z racji tego, że przy opuszczaniu nawiasów będziemy zmieniać znaki na przeciwne, ale to dopiero kiedy podniesiemy całe to nasze wyrażenie do kwadratu. Korzystając z kolejności wykonywania działań, wiemy, że najpierw potęgujemy, a dopiero później dodajemy i odejmujemy. Zatem wykonamy potęgowanie. Tutaj mamy bardzo podobną sytuację z racji tego, że 2a do kwadratu to jest 4a kwadrat. Tym razem zamiast odjąć będzie dodać 12a, no i dodać 9 i tu zamykamy nawias. Teraz przychodzi czas na przepisanie tej pierwszej części i zmianę znaków, czyli mamy odjąć 4a kwadrat, odjąć 12a, odjąć 9. Zauważmy, że 4a kwadrat z 4a kwadrat nam się zredukuje, dziewiątka z dziewiątką nam się zredukuje i zostaje minus 12a odjąć 12a, czyli minus 24a, co jest naszą odpowiedzią, więc prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A.